Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu z Astrobotem w mojej serii platynującej Astrobota. Ja jestem Adam i na co dzień prowadzę kanał Spuerad i patrzcie, jak nam się rodzinka botów rozrasta. Tutaj na mapce mamy pięknie pokazane, że tam w prawo potrzebujemy stu botów. Widzicie? W tamtej, w tamtym segmencie. Ale ja nie tutaj chciałem iść w ogóle. W sensie tutaj chcę iść, ale nie w tym celu, żeby użyć stu botów, żeby coś tam. Nawet nie wiem co. Co bym miał z nimi zrobić tak naprawdę. Ja w innym celu. Zupełnie w innym celu. Mianowicie, tutaj mamy taką sytuację, że nasze boty mogą, albo i nie mogą. Możecie czy nie możecie? Halo, jak ja mam się tam dostać na górę? Pomocy. Teraz jest winda? Ej! Nie podoba mi się to. Ja chciałem się dostać tam na górę. Kochani. I co ja teraz zrobię? No nic, mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja. Bo tutaj roboty robiły ścianę botów. I jest trofeum za jej rozbicie. Więc tak trochę słabo. No nic, odblokowujemy sobie drogę powrotną w takim razie. I lecimy dalej ratować boty w różnych obszarach galaktyki, moi drodzy. Czas wyruszyć w nieznane. A dokładnie do tego układu mackowego, co już w nim byliśmy, więc tak nie do końca nieznane. Jednak trochę znane. Proszę bardzo, układ mackowy. Oczywiście jak znajdziemy teleport, to teraz nie będę niemiły. Mikro niespodzianka. Na tym poziomie jest zaskakująco dużo botów, bo to się kojarzy z takimi małymi poziomami, ale patrzcie tutaj, tu jest asteroida. I w tej asteroidzie na bank jest mikropoziom. Mam rację? Tak. Pa- Uuu, a co to? Otchłań zagubionych trójkątów? Nie wiem, czy ja chcę. <laughs> Chodźmy na razie tutaj, a potem odkryjemy tę otchłań zaginionych trójkątów. Chociaż kurde, nie wiem. Dobra, słuchajcie, lądujemy. Otchłań zaginionych trójkątów. Co to w ogóle jest? Ło, co to? Mam przez to przelatywać? Otchłań. Tutaj nie ma żadnych botów ani niczego. Jest tylko trójkąt. I wszystko ma kształt trójkąta. I mam lecieć w ogóle za tym trójkątem. No dobra, chodź tu.
Otchłań zaginionych trójkątów. No nieźle. Okej, mo- mogłem z nim w końcu wejść w interakcję. Mamy trójkąty. I co, znalazłem was? I co, ukończyłem poziom? Bo nie rozumiem. Uuu, dostałem teleport. Nie, nie wiem co dostałem. Ostra jazda na przykład. <gasps> Dostałem cztery mikropoziomy. Ryzyko rozpadu, dynio starcie. Dobra, słuchajcie, to lecimy. Nie ma problemu. Ostra jazda. To mi się podoba. Chociaż powinienem skończyć ten odcinek na otchłani zaginionych trójkątów, bo to tam był poziom, nie? Ale dobra. Ostra jazda, tak? No to zaczynamy zabawę. Wybuchy! Jezu, co tu się wydarzyło? Chyba sobie jaja ze mnie robicie. Dobra. Trzeba dobrze manewrować. Ale się da. A kto twierdzi, że się nie da, ten nie umie w to grać. Okej. Kolejny etap za nami! Jezus Maria, to będzie trudne. Ostra jazda. Dobra, słuchajcie, tu nie ma co się nad tym roztkliwiać, tu trzeba działać. Tak, chyba że pęknę akurat. Niesamowite. Trudny poziom się nam trafił. To trochę jak... Mm, za blisko podleciałem. Chciałem powiedzieć, że to trochę jak taka gra rytmiczna, ale... Dobra. Teraz nie wiem. Dobra. Oj! Wrąbałem się prosto w tę ścianę. Ale na ostatniej przeszkodzie się wywaliłem, nie? <laughs> Więc jest, jest lepiej trochę niż było. Nie! Niemożliwe. Denerwuje mnie to. Aczkolwiek to jest do ogarnięcia trudne. Wow, pierwsze faktyczne wyzwanie tutaj. To mi się podoba. Może dlaczego? Jeszcze raz. Nie, znowu tak samo w ogóle. A, nie podoba mi się to. Strasznie trudny poziom. Ta gra miała być lekka, łatwa i przyjemna. Ale nie, dobrze, dobrze. W końcu jakieś wyzwanie. Naprawdę wywaliłem się na pierwszym tym starciu z tymi robocikami. Ja głównie stratny jestem przez ten poziom, prawda?
Dobrze. Okej, tu jestem w ogóle bezpieczny. Okej. I teraz powolutku, tak? Świetnie! To było mistrzowskie. I to jest ten! Leon S. Kennedy, świeżo upieczony gliniarz, najgorszy pierwszy dzień w pracy. Z Resident Evil dwa, oczywiście. Ostra jazda to była. Ale dziękuję bardzo. Warto było. Kolejnego bota mamy za sobą i kolejny poziom ukończony na sto procent. Więc zaginione trójkąty kończymy. Jeszcze zostały nam trzy odcinki związane z zaginionymi trójkątami, ale od tej pory będzie tylko lepiej. Przynajmniej taką mam nadzieję. siedemdziesiąty czwarty bot na trzysta. I ciekawe, czy mamy dla niego jakiś gadżet w gaczy. Pani Gaczo? Dziękuję. Mamy. Statua i glina. Nie wygląda pan zbyt dobrze. Ohoho, piękne. Znowu pusto, wiadomo. I co nam tutaj się pojawiło? Pojawiła się wyspa Resident Evil zapewne. Tutaj. Na razie jesteście troszeczkę samotni, ale obiecuję, że to się zmieni. <laughs> Piękne. Dobra, super. Na razie jesteście troszeczkę samotni, ale to się zmieni w kolejnych odcinkach. A jeśli ten wam się, moi drodzy widzowie, podobał, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. A ja widzę się z wami w odcinku kolejnym. To by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.